Jeśli pytanie co z mojej perspektywy, to dodałam takie doprecyzowanie do agendy, która dotyczy tematu mocy zainstalowanej miksu energetycznego. I ja konkretnie dodałam lukę mocową, bo się obawiam, że to jest temat, który grozi bezpieczeństwu energetycznemu Polski w najbliższych latach, czyli to było z mojej strony, ale ogólnie było bardzo interesujące w ogóle to, że jest możliwość rozmowy nad strukturą programu tej konferencji i też wysłuchać kolegów, jacy oni mają uwagi, to jest, uważam, bardzo cenne, interesujące i później nie dziwić się, że EUROPOWER ma taki sukces. Czyli moi drodzy koledzy z energetyki, zapraszam bardzo serdecznie na 40. edycję EUROPOWER, która odbędzie się w listopadzie w Warszawie.